Dzień dobry, witam Was z samego ranka i zapraszam na moją codzienną rutynę pielęgnacyjną w lecie. W zasadzie to tą czynność robię każdego dnia przez każdą porę roku. Oczywiście czas umyć buźkę, a do tego używam Garnier PureActive. Emulsja nawilżającą, oczyszczającą, sprawdza się nie tylko o poranku, ale i również cudownie zmywa makijaż wieczorem. W sumie robi to, co trzeba, oczyszcza, nawilża i chroni barierę skóry. I jak dla mnie ogromny plus jest bezzapachowy. A teraz czas na tonizację. Do tego celu używam toniku. Kolejny krok to jest serum, a dokładnie Garnier Skin Naturals z ogromną dawką witaminy C. A witamina C jest wspaniała właśnie na przebarwienia po opalaniu. Pięknie wyrównuje koloryt skóry. Dlatego jak serum, to z witaminą C. Oczywiście dodamy jej nieco więcej, a do tego celu używam fluid od Garniera również z witaminą C. Uwierzcie mi na słowo, ale to jest cudo. Dodaje blasku, nawilżenia, po nim skóra staje się po prostu mega, mega nawodniona. A działania widać już od razu po nałożeniu. Oraz ogromny plus za ochronę przeciwsłoneczną. Uwielbiam to rozświetlenie, ale są miejsca, w którym bym chciała, by moja skóra była nieco bardziej matowa. A do tego celu używam fluid przeciw niedoskonałościom. W zasadzie nakładam go głównie na czoło, nos i brodę. A to sprawia, że tam skóra nie tylko jest nawilżona, ale również przymatowiona. Kolejny plus S P F pięćdziesiąt plus, także nie zaszkodzi mi słoneczko. I jeszcze tylko nawilżenie pod oczkami i moja pielęgnacja poranna w wakacje już zakończona. Niby tak wiele, ale tak niewiele trzeba kobiecie do tego, by wyglądać od samego rana promiennie. Wystarczą odpowiednie kosmetyki i oczywiście uśmiech. Ja osobiście jestem zauroczona tą gamą kosmetyków od Garniera, także jeśli chodzi o pielęgnację na wakacje, to polecam kosmetyki od Garniera, Skin Naturals i PureActive.